Na ostatnim podjeździe Ola miała do nas 2-3 metry. Majka zaatakowała, ja jej dokoła poprawiłam i na kole do końca górki wyszłam równo. Na kole utrzymała mi się tylko Majka. No i ostatnie 7 km ciągnęłam sama. Majka siedziała mi na kole. No i na ostatnim zakręcie zaatakowała. Odpuściłam ze 2-3 metry. No i gdy ona jechała z całych sił, wyszłam jej dookoła. No i później zaczęło się czarowanie. Jeszcze raz skoczyła, ja jej dookoła, no i finish.
I było blisko, prawda? Ucieczka, zainicjowałam ucieczkę w pewnym momencie z drugiej grupki, prawda? Z tego peletonu, bo dziewczyny nie chciały pracować. I razem żeśmy z czterema dziewczynami doszły drugą grupkę, która jechała za ucieczką, prawda? No ale niestety ja okazałam się najsłabsza z tej grupki. <laughs> Trudno się mówi. Cieszę się i tak z wyniku, ponieważ dojechałam przed peletonem, to jest najważniejsze.